Wiedziałem, że się zjawisz.
W końcu to wielki zaszczyt wejść do siedziby Białych Kruków.
Tak też myślałem. Przejrzałem trochę danych o tobie i jestem pod wrażeniem. Ukończenie akademii w wieku piętnastu lat, liczne wyróżnienia, wysokie I Q. Przyda mi się ktoś z kwalifikacjami takimi, jakie ty posiadasz. A zwłaszcza do misji, jaka się szykuje.
Zrobię wszystko, na co mnie stać.
Normalnie wysłałbym Azaritacha, ale mu się syn urodził i jest troszkę zajęty. Dlatego ty jeden zostałeś wolny. Dzięki twoim umiejętnościom ta misja będzie łatwa. Czy wiesz coś na temat Doliny Kości?
Słyszałem tylko parę nieistotnych plotek. Podobno to cmentarzysko, na którym grzebie się największych kryminalistów od przeszło dwóch tysięcy lat.
Tyle informacji ci wystarczy. Więcej informacji udzieli ci twój partner do tej misji. Wiki, wejdź.
Partner? Wiki?
No nareszcie. Witaj, Narch. Miło cię poznać.
Wiki będzie ci towarzyszyła do końca tej misji.
Hitushi mówił, że jesteś najlepszy. Coś ty taki małomówny.
Dziwna reakcja jak na pierwszy raz. Narch chyba ją za to znienawidzi.
Najlepszy?
Wiki, twoja rączka jest tak delikatna.
Dobra, wracając do tematu, wyruszacie jutro rano. Spakujcie najpotrzebniejsze rzeczy. Powodzenia!
Nie ma sprawy.
Na razie, Narch.
No i co tam u ciebie?
Dobrze. Dostałem rozkazy od Hitsushiego.
Dostać rozkazy od Hitsushiego i się cieszyć? Coś tu nie gra. A wali mnie to. Długo cię nie będzie?
Trochę.
A gdzie tak właściwie się wybierasz?
Do Doliny Kości.
Do Doliny Kości! Zgodziłeś się?
Naplułeś mi do sakę!
Nie wiem, co cię zmusiło, żeby tam iść, ale gdyby o mnie chodziło, to nawet z aniołem bym tam nie poszedł.
Z aniołem.
Kompletnie oszalał? Chyba będę musiał pogadać z Hitsushim. Muszę jeszcze coś załatwić. Na razie.
Na razie Imushi.
Hitsushi, co ty do diabła wyrabiasz?
Jem jogurt.
Wysłałeś Narcha na pewną śmierć.
I tu się mylisz. Wysłałem razem z nim nie byle kogo. To nam...
Wiki?
A coś ci nie pasuje?
Nie, nic. Ale w czym ona pomoże Narchowi?
Kto wie?
Boże, ratuj.
Nie przeżywaj. Mają tylko oblukać, co tam się dzieje i wracają. Zejdzie im to góra trzy dni.
Nadal nie jestem pewien, czy to dobry pomysł.
Wiki zadba o niego.
A tak właściwie to kto to jest ta Wiki?
Tu masz jej adres. Tylko zachowuj się przyzwoicie.
No więc przyszedłem, bo mam problem. Bo ja nigdy nie byłem na takiej misji i nie wiem, co do końca spakować.
Chętnie ci pomogę. W końcu idziemy tam razem. Zajmie nam to raz, dwa.
Adres się zgadza. Wejdę i upewnię się, czy na pewno zadba o Narcha.
Podstawa to kompas.
Ja chyba nie mam w domu kompasu.
Weź tamten ze stołu, mi jest niepotrzebny.
Dzień dobry, nazywam się Imushi i chciałbym... W- Wiki?
Imushi?
Narch. Witaj, miło cię poznać, Imushi. Co cię sprowadza w me skromne progi?
Miło, że taka osoba jak ty jest z Narchem.
Ogień, nie kobieta.
Może wejdziesz, Imushi? Właśnie zagrzałam herbatę.
Bardzo chętnie. Jak tam wasze przygotowania?
Dopiero co zaczęliśmy.
Zaczęliście? Hmm, to było widać.
Co masz na myśli mówiąc, to było widać?
Nic, nic. Ale od razu widać, że ładna z was para.
Co ty, Imushi? Dopiero co się poznaliśmy.
Zresztą Narch nie jest w moim typie.
Wszystkie tak na początku mówią.
Jakie wszystkie?
To będzie ciekawe.
Eee, nie wiem, o czym ty mówisz, Imushi.
Nie dość, że kłamca, to jeszcze zboczeniec.
Ach, jej rączka.
Wiki, jak tak dalej pójdzie, to z Narcha nic nie zostanie.
Trzeba go hartować przed misją.
Hartowanie i walenie pięściami z zaskoczenia to dwie różne sprawy. A propos misji, to tak właściwie kiedy wyruszacie?
Jutro rano.
No to ja już muszę iść. Życzę wam powodzenia.
Ja też muszę się zbierać. Na razie, Wiki.
Narch, idioto! Zawróć i zostań razem z Wiki. Muszę improwizować. Żonkile!
Żonkile?
Tak, żonkile. Muszę je kupić na grób mojej babci. Narch, możesz poczekać tu na mnie? Pójdę je kupić i pójdziemy razem na cmentarz.
Nie ma sprawy.
Najgorsza wymówka, jaką mogłem powiedzieć. Ale ważne, że dał się nabrać.
Kup dwa dla mnie. Dawno nie byłam na cmentarzu.
W porządku. Oby plan zadziałał.
Aniołowie, jeśli tylko są, kryją się w metalowych bunkrach. Takie listy szybko drą. Chcą mnie dziś, chcą mnie widzieć jutro. Paru kumpli już tam jest. Mówią, że krzyżyk piecze w usta. Nauczeni nie bać się, tylko coś nie pozwala usnąć. Zawsze iść rozkaz, który mam we krwi. Małą wojnę w sobie mieć. Z każdym z was walczyć do utraty tchu. I bez słów mogę zwalić ciebie z nóg.